Nowy, dom, jeszcze jeden nowy dom, naszym przyszłym lepszym dniom Warszawo. Każdą pracę z nami mnóż, każdą pracę z nami dziel, bo to jest nasz wspólny cel Warszawo. Od piwnicy aż po dach, niech radośnie rośnie gmach, naszym snom i twoim snom Warszawo. Niech się mu rykną do góry, kiedy dłonie chętne są, budujemy betonowy nowy dom. Już dość, na rzekani rań. I tylko chciej, i tylko spójrz jak rośnie w krąg. Muranów, mirów, mokotów, żerań, wspólne dzieło naszych rąk. Więc... Zakaż rękawy, do ręki kielnie bierz i stawaj z nami tu, bo to dla niej, dla naszej Warszawy, tak codziennie, tak bez tchu. Budujemy nowy dom, jeszcze jeden nowy dom, naszym przyszłym lepszym dniom Warszawą. Każdą pracę z nami mróż, każdą pracę z nami dziel, bo to jest nasz wspólny cel, warszawu Od piwnicy aż podach dach, niech radośnie rośnie gmach, naszym snom i twoim snom, Warszawo. Niech się mury pną do góry, kiedy dłonie chętne są, budujemy betonowy nowy dom.